Cześć, jesteś na kanale Komiksomania. Otwieram przedostatnią paczkę tego miesiąca. Także zaczynajmy. Więc co my tu mamy? Mamy tutaj stare komiksy. Zaglądamy w komiksy. Team Semikowe najpierw. Spider-Man. Wersja filmowa, adaptacja komiksowa, czyli pierwszy film Sama Raimiego z Tomkiem Maguire, Willem Dafoe. Ja ogólnie lubię tą wersję, to jest moja ulubiona wersja Spidermana w obu dwóch filmach. Trzeci no też jeszcze go przegryzę, ale wiadomo, to już nie jest to samo co pierwsze dwie. Ghost Rider Wolverine z, X-Men, y, z wydania specjalnego. Świetny Mark Texiera. Ma swoich fanów i antyfanów. Ja lubię Marka. Pasuje do Punishera, Ghost Ridera, Wolverina. Robi fajną robotę. Teraz straszne crossovery. Przez nie można było znienawidzić właśnie takie komiksy. Predator, Obcy, Witchblade, Darkness. No straszny paździerz, że tak powiem. No, warstwa graficzna tu jest na pewno największą zaletą tego komiksu, no bo jak zaczniecie czytać i zobaczycie, że w pewnym momencie Predator wchodzi w komitywę z Obcym, razem atakują dwójkę głównych bohaterów, no to nic tylko za głowę się złapać i już była końcówka. T M-Semic już wtedy działali też pod innym szyldem. Jeszcze poprzedzający go komiks także z tą parą, Witchblade i Darkness. Trochę gorsze rysunki moim zdaniem, tam były lepsze, tu bardziej mangowe. Zresztą Predator tak wyglądał, a właściwie to jest ona. Dla ścisłości, dawno temu to czytałem. Nic tu nie urwało. I tutaj, o, to był fajny crossover, Tomb Raider, Witchblade. Świetnie narysowany. Tu by się przydała kreda, niestety wtedy nie, już tak nie poszli za ciosem po Wildcats, na przykład mogli tutaj dać kredę. Na pewno te rysunki, rysunki Michaela Turnera by zyskały. Chociaż i tak fajnie się to ogląda i czyta, fajnie, w miarę grubawy papier jest ok. Lobo wtedy rządził. No i dobra, teraz tak. Zanim te dwa zeszyty przejrzę, bo to jest związane z T M-Semic, to popatrzymy tu. Revenge dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli lata takie, gdzie Marvel eksploatował rok dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć. Przyszłość Marvela miała tam być. To była fajna wstawka. Podoba mi się to, że takie coś się czasami trafi w komiksach, że tego nie obrywają chłopaki albo i dziewczyny. Nie wiem, co to jest za gość czy grupa. O, tu miałem takie... O, Batman, no zajebiście, świetny film, świetna wklejka. Czyli mamy tutaj coś świeżego.
Mogę, będzie trzeba to przejrzeć dokładniej, zobaczyć tak informacyjnie, czym teraz D C stoi, bo nie śledzę mniej więcej tak nowości, bardziej się skupiam na tym, co wychodzi u nas. Ale już mi się podoba. Batman Beyond. Fajnie, co tu jest dalej? Znowu jakaś też reklamówka, trochę jakby takie retro. To jest chyba wszystko, co się dzieje obecnie w D C. No na pewno to, co się dzieje obecnie, gdyż to jest nawet u nas zapowiedziane. Chyba na maj Egmont to zapowiedział. Super Psy. Miało być pod film, który się przesunęli. O, Black Adam to wiadomo, że chyba też tam startują z jakimiś komiksami z nim pod film, który też przesunęli. Więc znowu Batman, czyli jesteśmy na świeżo. Superman Lois, też świetnie. Super film, super serial, Solar, Człowiek Atomu. Gdzieś to przeglądałem chyba w jakichś Wizardach o nim lata temu. Mam jeszcze część Wizardów nazbierane. Nie widzę, komiksów dostałem naprawdę więcej niż zapłaciłem. Więcej niż było na aukcji. Więc to jest y, fajny bonus. Jeżeli wyjdzie chyba, że mniej niż trzy złote za sztukę. I tu jakieś Darkchydle. No na pewno nastawiony na chłopaków komiks, gdzie mamy piękne wdzięki. Chyba o to tu chodzi, żeby właśnie młodych nastolatków tutaj przyciągnąć. To mamy teraz to Spider-Man, czyli nasz Team Semikowy Spider-Man jeden dziewięćdziesiąt pięć. Jest premiera Spider-Man dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć. Wszystko się tu zgadza. Więc jest fajny materiał dla mnie. Lubię przedruki tych komiksów na nowo i lubię tak samo zdobywać oryginały z tymi komiksami. Zawsze można sobie porównać. Zgadza się, okładka też jest przedrukowana fajnie. Następnie mamy tutaj X-Men, to też się u nas ukazało. Sorki. Tu jest w połowie. Zgadza się, zgadza się. Dodatkowo już tutaj zauważyłem, że mamy w środku Punishera na przykład dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć. Są takie dodatkowe strony. I tu raptem są dwie, ale w T M-Semic też był Punisher. Też miał swoje kilka stron.
Jest, jest. Jakby ktoś chciał wyszukać wszystkie dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć, to jeszcze Punisher dwa tysiące, y, numer drugi, dziewięćdziesiąty czwarty rok. No i oczywiście ten Mega Marvel domyka stawkę. Oczywiście tu jest pełniejsza historia, mamy grub, grubszy komiks, sto stron i to tyle. Także zachęcam do subskrypcji, zaglądania, pisania, uczenia.